Co tam, jak tam twój polski język, Wasia?
Cześć Polacy!
No to zaczynamy. Привет, Polaki! Oto przedstawiamy dla Państwa nowe, specjalne, rozrywkowe, informacyjne, rozrywkowe show U nas to samo, który razem z i Romanem będziemy wam przedstawiali i opowiadali o różnych ciekawostkach związanych z życiem na wschodzie.
U nas to samo. Wasią.
Chyba już robiłem to wcześniej, tylko że robiłem to kiedyś w solo, ale teraz będziemy robić to razem.
Z Wasią.
I Romanem.
<laughs>
Nazwa U nas to samo powstała akurat z tego, jak po raz pierwszy przyjeżdżałem do Polski i bardzo dużo Polaków, jak ja mówiłem, że o, wy macie coś dobrego, że wy macie coś lepiej, odpowiadali mi: Roman, daj spokój, u nas to samo.
Ale Roman, daj spokój, u nas naprawdę to samo. Patrz, jaka u nas meblościanka tutaj.
No właśnie, bardzo dużo osób przyjechało teraz ze wschodu do Polski, a wyobraźcie sobie, co by było, gdyby sytuacja była odwrotna i jakiś, powiedzmy, ktoś z Polski chciałby uciec na wschód i kupić sobie mieszkanie, na przykład w takiej Mołdawii.
No w takim razie dla Polaka to euroremont, nie?
Co to znaczy euroremont?
No, w dzisiejszym odcinku postaramy się wytłumaczyć.
Dzisiaj razem z wami będziemy szukać mieszkania w Mołdawii.
No, oraz Naddniestrzu, tak?
No tak, oraz Naddniestrzu. Niedawno z Wasią akurat szukaliśmy mieszkania i zobaczyliśmy, na ile to jest kłopotliwe znaleźć jakieś mieszkanie w dobrej cenie.
No.
Oczywiście nie kupno, a wynajem, ale znaleźć cokolwiek w Warszawie.
No.
Więc zobaczymy, co można kupić sobie w Warszawie i zobaczymy, co za taką samą kwotę można sobie będzie kupić w Mołdawii czy tam Naddniestrzu.
No, mamy taką stronę, jak to się nazywa, maklerem.md, nie pamiętam jak się, tak?
Typu polski OLX, tak?
No, typu polskie, dokładnie, tak.
Jakieś... Aha, okej. No to dobra, zaczynamy.
Zaczynamy!
Właśnie na początek chciałbym wam wytłumaczyć, co to znaczy euroremont, bo Wasia o tym powiedział, ale u nas na wschodzie jakikolwiek remont w twoim mieszkaniu jest tak, że od razu to się nazywa...
No. Euroremont, no i taki nowoczesny, ja nie wiem, jak powiedzieć.
Tak.
Если типа ремонт не Советского Союза, то он уже считается евроремонтом, любой.
Tak, jakikolwiek remont, który jest po jakby wyremontowane mieszkania z takich czasów w Polsce PRL, u nas Związku Radzieckiego, to od razu wszyscy w ogłoszeniach dodają, że mieszkanie po euroremoncie. Więc dzisiaj będziemy szukać oczywiście w takim mieszkaniu, bo niektóre z tych euroremontów są naprawdę wybitne. Na początku proponuję nam poszukać mieszkania gdzieś w Warszawie i zobaczyć, ile kosztują tutaj mieszkania na OLX-ie oczywiście. Dobra, to widzimy tutaj jakieś takie ceny, powiedzmy, widzę, że mieszkania do Aha, okej, dobra. To jakieś może skromniejsze mieszkania możemy znaleźć. Dobra, to trzeba jakieś filtry też tutaj zastosować.
Ale ciekawostka taka jest, że u nas w apartamentach, mieszkanie, u nas w mieszkaniach w Naddniestrzu, u nas нету takich salony.
No właśnie, tak, to jest mega ciekawe.
Tylko pokoje.
Tak. U nas zazwyczaj jak jest trzypokojowe mieszkanie, jak ktoś... Piszą zazwyczaj tak, że dwa pokoje plus gościnne, tak?
Tak, no to bardzo rzadko.
Gościnny pokój. Rzadko.
Rzadko, bardzo rzadko.
Aha. Ursus, tak? Warszawa Ursus.
O!
Mamy 500 000 złotych prawie. Pół bańki i...
O, no to naprawdę euroremont.
No to jest właśnie EUROremont. EUROremont akurat polega, moim zdaniem EUROremont polega na tym, że to jest minimalistyczne, takie, nie wiem, białe ściany.
Tak. No tak. IKEA style.
Trochę, tak, trochę Ikea, tak, to prawda.
Ciekawe, że w wielu ogłoszeniach jest to plan mieszkania.
Zabudowy.
Zabudowy.
Aha, no tak, to prawda.
Ty możesz zobaczyć, jak.
I wszystko jest rozpisane też, to jakby każdy ten.
Tak.
No, dwa pokoje i mamy pół bańki. Dobra, to teraz przyliczamy, ile to będzie. Od razu chciałbym to zrobić w euro, tak?
A euro dzisiaj jest, porównuje się z dolarem, tak.
No dobra, to mamy do wydania, mamy 92 tysiaka na wydania.
<laughs> No dobra, nie?
Dobra.
Kolega w Kiszyniowie kupił siebie mieszkanie za 50 tysięcy euro, ale kredyt добавляет сверху 40 тысяч, и поэтому стоит 90 тысяч, вот как это такое.
Tak. Tak. Rozumiem, czyli wziął kredyt na 50 tysięcy, ale żeby spłacić kredyt, to trzeba jeszcze dodać z góry, jeszcze trzeba zapłacić banku, tak?
Tak. No.
40.
No tak.
I wychodzi mniej więcej 90 tysięcy.
Tak.
Jezus, to jest straszne.
Kiszyniowie!
Wyobraźcie sobie jeszcze w centrum, w sensie w stolicy Mołdawii, który jest najmniej odwiedzane miasto w całej Europie i najbardziej nudne moim zdaniem.
No.
Jak ci się podoba Kiszyniów do życia?
Nie, to nie jest miasto dla życia.
Tak?
To nie jest, nie.
Dlaczego?
Bardzo smutne wszystko, nie ma imprez.
A no. No tak, to prawda.
I
Ja pamiętam, że Kiszyniów jest takim miastem dla mnie, bardzo mało się dzieje. Naprawdę bardzo mało się dzieje.
tak.
Jak na miasto, w którym prawie milion osób mieszka, to jest straszne. No.
Tak. To milion osób jest ze wszystkiej Mołdawii, to ludzie z całej Mołdawii to ludzie z wiosek.
Z całej Mołdawii. O Warszawie tak samo mówią akurat tak, że tutaj ludzie są tylko z wiosek właśnie, tak, to jest ciekawe.
No.
Tutaj mamy budżet 92 tysiaka na wydanie w Mołdawii. I dobra, będziemy teraz szukać, wchodzimy do tego, jak to mówiłeś, makler?
Makler.md.
Skoro porównujemy stolicę Polski, to teraz będziemy porównywać stolicę Mołdawii. I zacznijmy od Kiszyniowa. Zobaczcie, jak ta strona wygląda. My mamy Mołdawię i Pridniestrowie, czyli Naddniestrze. My mamy tutaj razem. I to jest mega ciekawe, że jakby mamy tą wspólną taką gazetę, chociaż ten kraj niby się oddzielił i nie jest uznawany i biznes jest poza polityką. I mamy tutaj od razu mamy jakieś nowe bloki i mamy za 50 tysięcy euro, czyli ceny są dość porównywalne z Warszawskimi.
Warszawskimi. No.
Wow!
No.
65 metrów kwadratowych.
Tak.
Tutaj mamy 40 metrów kwadratowych.
40.
No dobra, no ale i tak.
No to Unia Europejska, a ta <laughs>
No tak, a tutaj Mołdawia, tak, właśnie, to jest ciekawe.
przeciętny człowiek nie może pozwolić tego sobie. Tego.
Tak?
Tak.
Albo kredyty.
No to albo kredyty. Tak.
Albo jak weźmiesz kredyt na 55 tysięcy, to trzeba będzie później spłacać 90.
Jak ty możesz kupić sobie mieszkanie, kiedy masz zarobkę 400 euro średnie?
No trzeba tylko kombinować, mi się wydaje, tak?
No. Albo pojechać do Unii Europejskiej.
A to też sposób, tak. No, jak Mołdawianie teraz? Oni bardziej zarabiają w Unii czy w Moskwie?
W Unii. <laughs> Jest jedna ciekawostka. Ludzie, którzy mieszkali w Kopance i ujechali do Moskwy зарабатывать pieniądze. Ja бы никогда в жизни не подумал, что они уедут в Европу. Все копанские москвичи сейчас уехали в Амстердам именно сейчас. Я вот от этого офигел.
Że wszyscy twoi znajomi, którzy kiedyś pracowali tylko w Moskwie i lubili Moskwę, tak?
Да. Да.
Z twojej wioski i teraz wyjechali do Amsterdama, tak?
Амстердама?
I nawet nie miałeś nawet...
What?
A oni tacy byli prorosyjscy?
Не, не. Они пророссийцы, и они были эти гопниками из Аркодара.
A, czyli dresami takimi, tak?
Дресами из Аркодара, które pojechali do Moskwy.
A, z tego klubu Wasi.
Tak.
No to jest ciekawe, jak teraz w sumie takie państwa, takie jak Mołdawia, która była kiedyś taka bardziej na Moskwę, w sensie dużo osób wyjeżdżało do Moskwy pracować, bardzo dużo.
No tak, <laughs> ja wyjeżdżałem.
No nawet Wasia, tak, ty nawet pracowałaś w Moskwie, to teraz nagle dzięki akurat tym działaniom na wschodzie przerzucili się na Europę i wow, niesamowite.
Tak. <laughs>
Chciałbym bardziej poszukać mieszkania teraz, które mają euroremonty, które wam obiecywaliśmy. Właśnie ciekawostka jest taka, że teraz wpisałem euroremont <laughs> wpisałem euroremont i mam coś takiego od razu jako specjalny taki wątek, jakby specjalny oddział.
No.
165 tysięcy. Ile u nas mamy? No niestety już poza nasz budżet.
No.
Niestety. Ale dobra, wchodzimy tutaj i chciałbym zobaczyć, jak wygląda to mieszkanie.
Niestety.
No właśnie tak wygląda euroremont.
No tylko a, nie. O.
<laughs> Let's go!
<laughs> No.
Masz euro pianino?
<laughs>
<laughs> O Boże. To właśnie tak wygląda moje mieszkanie teraz tutaj na Bielanach.
Eurodiwan. No tak.
Bielany. Najlepsza dzielnica, w której kiedykolwiek mieszkałem.
Słyszysz?
Co? To aniołki latają.
Kupidony. <laughs>
Kupidony. Naprawdę bardzo nam się podoba teraz dzielnica, na której mieszkamy, więc jak ci się podoba Bielany?
Bardzo mi się podoba.
No mi się też. Dobra, oglądamy mieszkania, wracamy do mieszkań.
Mi się bardzo podoba. <laughs> No, bardzo dużo takich szafów, jak u nas.
Euroremont. A, szafy, tak. No szafy to jest taka rzecz bardzo babuszka.
No tak.
Babuszka szafy, ja je nazywam.
<laughs>
Pamiętam, jak ja wyrzuciłem swoją szafę z mieszkania, to moja mama była bardzo, bardzo wkurzona.
Tak, tak.
To się nazywa dekomunizacja.
Tak, ja pamiętam, że jak zrobiłem to w swoim pokoju, to ja to powiedziałem na to dekomunizacja, to prawda, tak.
No, patrz, jaka kafle tutaj.
A, no.
<laughs> Tak, ja pracowałem w Moskwie, sprzedawałem kafle.
A ty już pracowałeś w Moskwie, tak? Sprzedawałeś te kafle. Euro łazienka, Boże.
No to nie łazienka, to jacuzzi style, tak?
Tak, to jest łazienka Schengen.
<laughs> Ciekawe jest, jeśli kupujesz mieszkanie zero remontu, to chodzę z nim z paszportem?
<laughs> Tak, od razu pokazujesz, wchodzisz do drzwi, tam Straż Graniczna, tak, <laughs> przepraszamy.
Stop! <laughs>
Dzień dobry, Straż Graniczna, paszporty do kontroli. Wchodzi państwo do mieszkania z euroremontem.
Ty шо? В смысле? To moja квартира.
Moja kwartira.
<laughs> No tutaj 186 metrów kwadratowych.
No tak, to jest duże mieszkanie, faktycznie, faktycznie duże mieszkania.
No to.
Dobra, ile oceniamy takie mieszkania? Kupujemy czy nie?
Nie.
Zobaczcie, kolejne ogłoszenia, gdzie jest napisane naprzeciw jeziora, naprzeciwko jeziora, euro remont i meble.
No. <laughs> No patrz, jak dywan to się nazywa, tak?
Wow. Dywan, tak.
Dywan, to persicki.
Perski dywan.
<laughs> Perski. Perski.
Euro dywan, tylko że w inną stronę. A dlaczego nie mówią Ruso remont?
<laughs> Tak. No.
Albo Azja remont?
No, będziemy tak nazywać.
No właśnie, będziemy... <laughs> Wyobraź sobie, Ruso remont.
<laughs> O, jeszcze
Perski, tak, wszystko jest takie kwiatki kolorowe, fajne.
No.
No, euro szafa.
No. O, Euroszafa, patrz, jaka oboi.
<laughs> Euro tapety.
Tapety.
Tak, euro kuchnia.
O.
Euro ręczniki.
No.
Euro schodki.
<laughs> Wszyscy euro.
<laughs> Podoba mi się to zdjęcie, które zrobił.
Wszystko.
Dobra, sprzedaję swoje mieszkanie, zrobię tak zdjęcie. To jest właśnie toaleta.
I tu nie ma tego unitaza.
Tu nie <laughs> ma, samego kibla brakuje, po prostu dziura w podłodze.
<laughs> To dyrka.
Przepraszam, mamy tylko eurozlew, czy jak to się nazywa?
<laughs>
Euro przycisk. Przyciskiem właśnie, jak w Europie, no.
No.
Nie trzeba samemu wiadrem wodą.
No. No. <laughs>
<laughs> Sypialnia, euro sypialnia.
I maleńki.
Kurde, mały dywan, taki dywan, to taki mały perski dywan.
Maleńki dywanчик perski.
To mi się podoba, ja biorę to mieszkanie, ja nie wiem jak ty.
A ile?
Właśnie, to trzeba, widzisz, to jest taki euro biznesmen, który <laughs> sprzedaje mieszkanie, żebyś do niego zadzwonił i zapytał, ile kosztuje.
O! No.
Niestety nie ma ceny. Dobra, lecimy dalej. <laughs> Euroremont kupujemy teraz! 55 tysięcy. No dobra, o, dlatego właśnie tyle wykrzykników.
O, let's go. <laughs> To jest naprawdę euroremont.
<laughs> Dlatego, że to jest faktycznie, to jest euroremont, wyobraźcie sobie.
<laughs>
Wow, nawet jakiś gust tutaj jest.
No.
Trochę kiczowaty, ale jakiś gust, tak.
Kiczowaty, tak.
Ikea na siłę.
No.
Mołdawska IKEA.
Mołdawska IKEA, tak.
Ale my mamy Jiska tam. Jisk.
Jysk, tak, to faktycznie Jysk.
My mamy, tak.
O, no właśnie, to jest chyba remont z Jysk.
Tak, tak.
<laughs> Boże, jak to się mówi? To
My w Mołdawii mówimy żysk.
Żysk, tak?
Żysk, tak.
Żysk. Ale nie ma papieru, nie biorę już. Już od razu można...
O, rękami.
<laughs> Tak to się robi w Mołdawii.
Tak, u nas na wsi w Kopance tylko tak.
I możesz...
<laughs>
<laughs> Ty jesteś ekspertem kafli.
<laughs> Tak, to jest bardzo tanie kafel.
Na pewno bardzo, najbardziej tani.
Bardzo, bardzo. Najbardziej.
Czy to jest jeszcze Mołdawia?
Opa. Se vinde apartament cu doi odăi separate, bloc nou, amplasat în sect.
Właśnie to jest ciekawe, że Wasia akurat jest Duolingo i jest dwujęzycznym, ponieważ studiowałeś w rosyjskojęzycznej szkole czy w rumuńskojęzycznej?
Nie, studiowałem w rosyjskojęzycznej szkole, ale rumuńskie.
A, przedszkole rumuńskie, ale okej, dobra, już rozumiem, jak to działa. I to jest mega ciekawe, ponieważ ta strona makler.md jest, widać od razu, że Mołdawia jest dwujęzycznym krajem, ponieważ zobaczcie, jedno ogłoszenie po rosyjsku, jedno ogłoszenie po rumuńsku i to pokazuje, na ile Kiszyniów jako miasto jest dwujęzyczne, tak? Jakby
No tak, to nie Kiszyniów, to Mołdawia jest dwujęzyczna.
cała Mołdawia w sumie, tak.
Cała Mołdawia jest dwujęzyczna.
Dobra, wchodzimy tutaj. Mamy całe ogłoszenie po rumuńsku. Atencję! I tutaj <laughs> mamy takie same dublowane po rosyjsku.
<laughs> Po rosyjsku, tak.
Wniemanie! <laughs> No i taki...
<laughs> A to jest rieltor, projmowy, pośredni.
A, to z pośredników, tak. No spoko, dobra, to nie oglądamy ogłoszenia pośredników.
Ojojo!
Pośredników! Pośredników! Przepraszam, jeżeli ktoś z was ma pracę pośredniczącą, bo ja miałem złe doświadczenia z pośrednikami. Kolejne ogłoszenie, apartament 61 metrów, tak? Kwadratowych i mamy euroremont, bardzo, <laughs> bardzo jasne zdjęcia, widać wszystko.
<laughs> O, dziękujemy.
O, dzięki, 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 tak.
<laughs>
Takie euro igruszki.
To zabawki, czy nie?
To euro...
Ja myślałem, że to lalka.
Nie, to zupełnie, to nie lalka, to jest właśnie lalka.
A.
A to są niedźwierzęta. Boże, ja jestem upośledzony, mój polski język.
<laughs>
Zostaw, daj mi ją.
No.
Po prostu zabawki. Mi się wydaje, że to się mówi zabawki.
Okej. No, w takim razie uczy się polskiego cały czas, tak.
Cały czas, cały czas, cały, cały czas.
Cały euro, euro.
Czy polski jest euro językiem?
No, tak.
Porównując z rosyjskim.
No tak, naprawdę, no jest 100%, 100%, tak.
No bo tak, bo ma euroalfabet. Euroalfabet, tak? Łaciński.
Łaciński, tak.
To mieszkanie jest okej. W sensie one, <laughs> no to na pewno nie jest euro, <laughs> ale przynajmniej jest takie wyremontowane.
Nie, on...
Najlepsze mi się podoba, jak ktoś robi ogłoszenie i robi zdjęcia nieposprzątanym mieszkaniu. A patrz, tu eurokuchnia.
<laughs>
Naprawdę, nie, to jest kurde w porządku.
No tak.
W porządku, w porządku. I ten znowu, dlaczego w Mołdawii wszyscy robią zdjęcia tak kibel nie robią zdjęcia kiblu normalnie, wiesz.
O, łazienka, tak.
To...
<laughs> Obsrany kibel.
<laughs> Ucinaj. <laughs> Jednak zapomnieli posprzątać.
<laughs>
Nie, ale czekaj, a ty w Kopance miałeś kibel normalny, czy dziura w podłodze?
10 lat temu my nie miały takie kible w domu. Mieliśmy tylko na ulicy. Dziura. <chuckles> Dziura, taki budynek.
Dziura w podłodze, tak było? A potem gdzieś pojechali, zarobili, tak, rodzice i potem kupili sobie normalny, tak?
No. Zarobili tak w domu. Tak.
A to jest ciekawe. A w szkole?
W szkole nie.
Cały czas dziura.
No, i tak, i nawet dziś, nawet dzisiaj.
Tak jest teraz. I zimą trzeba, jak na przykład z klasy chcesz wyjść, to idziesz na zewnątrz, na dwór.
Tak. No tak. Tak.
Wow. Ale teraz szukamy mieszkania w Tiraspolu.
Tiraspolu, no to jest twoja rodzina.
Co jest lepiej, Bielany w Warszawie czy Tiraspol?
What?
Ale wiesz, co mi się bardzo podoba, że jak przyjechałem z Naddniestrza do Polski, to chciałem mieszkać wśród wieżowców, wiesz, tam centrum Warszawy, Boże, chciałem.
Mhm. No tak. No tak, w megapolisie.
Tak, chciałem to poczucie. Po roku postanowiłem, że kurde, ale mi brakuje zieleni, no.
No.
Ja kiedyś nie rozumiałem ludzi, którzy mówią, że
No, dla człowieka to zieleń to bardzo naturalnie, tak.
naturalne. Tak. Dobra, <laughs> podoba mi się już podoba, że każde prawie ogłoszenie, tutaj widzę już dwa ogłoszenia w Naddniestrzu, które są cały czas wykrzyknikami. Euroremont!
Remont! Garaż!
Garaż! <laughs>
<laughs> Dzień dobry, mogę zobaczyć mieszkanie? Tak.
Tak.
Zrobię zdjęcie i wypierdalaj.
55 tysięcy w moim mieście, Tiraspol, stolica na Naddniestrze.
Tak.
Mamy tak, 85 metrów kwadratowych, mamy 3 pokoje, mamy 9.
Yeah, boy.
piętro, czyli po polsku to będzie 10. piętro. Tutaj wchodzimy i oglądamy. Dobra, tu nie ma mebli, ale patrz na te wszystkie.
O. Ten kolor.
Ja lubię, jak moja mama nawet mówiła, że ej, ja też chcę zrobić coś takiego.
Tak. Tak.
Jak to się nazywa? Takie jakieś kurde...
Tak, nawet to jest euroremont, kiedy widzisz ten na i z gipsokartonu, tak, to się nazywa euroremont, tak.
Tak, takie coś, takie na tym sufitach. Aha. A euroremont. No.
I ten kolor najbardziej popularny u nas.
Żółty, taki żółty, tak.
Żółty, o, beżowy, żółty, tak, no, nie.
U nas w całym centrum jest tych żółty kolor. Tak. <laughs> Dlaczego oni zrobili zdjęcia drzwi?
<laughs> Drzwi.
Mamy drzwi. <laughs> Przepraszam.
<laughs> O!
Sorry. O, to jest bardzo ważne.
Wow.
Jeszcze jedna ciekawostka, którą zauważyłem, że w Polsce ta złotówka jest bardzo ważna dla Polaków, że Polacy wszystko liczą w złotówkach. U nas natychmiast jest tak, że ludzie wszystkie ceny, co jest powyżej powiedzmy 200 rubli, od razu dolary.
No. Ta dolary albo euro.
Dolary, euro, euro, dolary, nikt nie liczy w rublach.
No, no.
Klatka jak klatka, winda jak winda, nie jest to eurowinda.
No tak. <laughs> Wow.
<laughs> Zobaczcie, co mamy. Możemy <laughs> wyłączniki czy coś?
Euro. Ja nie wiem, jak to się nazywa. Euro wyłącznik? <laughs>
No dobra. Labirynty, <laughs> Yin-yang.
Wow, yin-yang. Balance.
<laughs> To tam siadasz sobie tam i medytujesz po prostu. Co, bierzemy to mieszkanie?
A ile? 55?
55.
To tylko ty możesz.
W końcu znalazłem takie mieszkanie, które jest taki prawdziwy ruski euroremont. I właśnie co przed nami, co mamy przed nami? To jest to.
Let's go.
To jest 40 tysięcy dolarów. Ile pokojów?
3.
Ile mamy metrów?
70.
Jakie piętro?
9. Po polsku.
No, ósme po rosyjsku, tak, dziewiąte po polsku. Jesteś gotów?
Let's go. <laughs> No, no.
Jesteś gotów? Ja jestem gotów. I też jest napisane euroremont.
Oh my god.
<laughs> Yeah!
<laughs>
Let's go!
No.
To jest Grecja, czy... Tak, to takie...
Antyczność. Tak. Antyczność.
Tak, ja nie wiem.
Baroko, rokoko. Ja nie wiem.
Baroko jakieś, tak.
Nie wiem. I no.
Czerwony sufit. Wyobraź sobie mieszkać w mieszkaniu, w którym jest czerwony sufit. Kurde, to faktycznie wygląda jak burdelu, Boże.
Mieszkania dla wynajemu na dzień, dla, wiesz, dla...
A, żeby wynająć na dzień. Ale tu jest na sprzedaż, patrz.
No, sprzedaż, no tak.
To jest... Nie, no to ktoś sobie zrobił taki fajny remont.
No i... No.
No dobra, jesteś gotów na kolejne zdjęcie?
I ja mam 100%, że to bardzo tanie wszystko, wiesz?
No tak, to zrobione z plastiku, no tak, oczywiście.
<laughs> To nie złoto, to nie... <laughs>
Nie, jakie to złoto, o co ci chodzi? Jesteś gotów na kolejne zdjęcie? To sam to zrób, proszę.
Tak, let's go. Pu, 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 pu. <laughs> Oh shit, let's go.
Wow! Let's go! W Tyraspolu, gdzie ludzie się zarabiają 200 euro miesięcznie.
<laughs> Patrz, patrz. I torszer, tak to się nazywa po polsku, nie?
Nie wiem jak to.
No bo to lampa,
Lampa, tak. Ale fajne lustro, wow.
zerkalo, zerkalo, lustro.
Lustro. Jak jesteś bogaty, bo kupujesz sobie to mieszkanie, nie wiem ile kosztuje, tam nie było chyba napisane ile kosztuje. Siedzisz bogaty, siedzisz, po prostu patrzysz na siebie w lustro i tak, yeah, I made it, I made it.
Oh my god. I to w bloku, w obycznym bloku.
Tak, w takim zwykłym bloku radzieckim, ja jestem też pewien.
W zwykłym bloku.
Zaraz zobaczymy, może pokażę klatkę. Wiecie, takie bogactwo, chodzisz po prostu z zewnątrz mieszkanie i masz wszystko rozjebane po prostu.
No.
Winda się sypie, ale w swoim mieszkaniu masz to tanie, plastikowe bogactwo i te kolumny, Boże.
Tak.
No właśnie, to jest prawdziwy aeroremont. Ja takie mieszkanie szukałem.
I zaprosi do siebie członków rodziny ze wsi naddniestrzańskiej. Tak, patrz jak tam.
A, tak. Zobaczcie, jakie bogactwo tutaj mam.
<laughs> Tak.
Jak tam u was sacie na zewnątrz?
<laughs>
<laughs> A ja mam kibel, zobaczcie, taki złoty jeszcze pewnie. Wow, jak to wszystko pasuje do siebie. I znowu nie ma, kurde, dlaczego oni robią te zdjęcie bez kibla? Dlaczego?
Ja nie wiem.
O, faktycznie w bloku.
To pokój drugi.
Ej, ty masz rację, to jest w bloku.
Tak blok. A ty znasz bardzo duże nowych bloków w Naddniestrze, tylko dwa w centrumie.
Nie. Tylko kilka tam.
Wow.
Wow. I kwiatki.
Kwiatki na obrazie.
Tym, na obrazie.
3D kwiatki na obrazie.
Let's go! I'm buying. Kupuję. <laughs> Patrz na te bloki!
Oj.
Widziałeś te bloki z zewnątrz?
No tak, tak.
Ja... Wow! Zielony, czerwony, czarny,
Patrz, patrz. To
ten, jak ten jasny zielony się nazywa? Salatowy? Nie, ja nie salatowy idę.
salata, nie.
Pamiętasz, mówiłem przed chwilą, że ja uwielbiam zdjęcia nieposprzątanym mieszkaniom. Zobacz, ogórki i pomidory i ziemniaki.
<laughs>
I <laughs> jeszcze czosnek. <laughs> To jest po prostu mistrz. To mieszkanie wygrywa.
No. Co ty?
What?
To?
What the...
<laughs>
Co to do cholery jest? Dobra, dobra, koniec, przepraszam. 40 tysięcy dolarów. Jakby ktoś z was, Polaków, ja mówię teraz, <laughs> gdyby ktoś z was, Polaków, chciałby coś takiego kupić, to możemy wam zaoferować 40 tysięcy.
Jakby ktoś z was, Polaków. A.
Za to, że wam pokazałem, oczywiście wezmę swój procent. Chyba wystarczy. Ja wytrzymam jeszcze jedno mieszkanie, ja już nie chcę więcej.
No tak.
Zanim zobaczymy ostatnie mieszkanie, dajcie znać, czy wam się podoba taki format i o czym by chcieliście zobaczyć kolejne odcinki. Euroremont oczywiście jeszcze będzie, ale za jakiś czas.
I palce do góry.
Mnie się podoba to, wiesz, te wszyscy takie...
<laughs>
Czy to jest japońskie? Japońskie, tak?
No nie wiem, <laughs> to cygan, cygan, cygan.
Takie cygańskie. Rusko-japońskie.
Tak.
Tak, rusko-japońskie.
<laughs> No tak, coś tu japońskiego, tak.
Japońskiego, tak.
Kolejne zdjęcie. O, to też sprzedają.
Tak, pewnie, całą szafę.
O, przepraszam.
Wow! Wow, nie wygląda źle. I masz klimatyzację, to jest właśnie, to jest najważniejsze.
No. Euroremontowo, ale okej.
Ale coś tam jest okej, tak.
Okej.
No dobra, kuchnia mi się podoba akurat.
O, fortepiano.
Co to za... Ale to jest ciekawe z tym szkłem takim.
No tak, to szkło rodzickiego
Tak, z ZSRR. Takie w Warszawie są na tym osiedlu tutaj na Woli, osiedle za ścianą, za żelazną bramą.
z o, szafa.
O, to się tak...
Najbardziej popularne u nas.
Boże. Boże, te szafy, tak.
Tak, taki u nas w Kopankie, w Kiszyniowie.
Wszyscy kupują te coś takiego.
To вот konkretnie такое. Jacuzzi.
Jacuzzi? Nie, no jest okej.
Let's count.
Jeszcze łazienka też. To jest takie średnie.
Okej.
Albo po tamtym mieszkaniu nas już nic nie rusza.
No nie.
<laughs> Chyba tak. Nah, not for us.
No cóż, nasz kraj nie jest w Unii Europejskiej, ale sądząc po mieszkaniach, jesteśmy o wiele bardziej Europą niż sama Europa. Co myślisz, Roman?
No właśnie, w taki sposób możemy zakończyć nasz ten odcinek. Co myślicie, czy Naddniestrze jest bardziej europejskie niż sama Europa w sumie?
No.
A czy w ogóle Polska jest Europą?
Huh?
Dziękuję wszystkim za oglądanie naszego odcinka UNASTOSAMO i do kolejnego tygodnia. Mi się wydaje, że w kolejnym tygodniu coś wam jeszcze zareprezentujemy. Dzięki wielkie. Na razie.
UNASTOSAMO!
Paka paleki.